No Paweł, powiem tak, widzieliśmy się mm, przed świętami zeszłego roku. Cała ta afera covidowa spowodowała, że nie przyjeżdżałam do was. Rozumiem, że stanowisko to samo u ciebie.
Tak, jeszcze mnie nie zdegradowali. Wykorzystajmy to, nagrajmy jakiś wywiad wreszcie.
Dobrze, powiedz mi, e, jest właściwie prawie październik dwa tysiące dwudziesty. E, dalej szaleje to choróbstwo, ale jak wy jako firma Rafcom, <laughs> jako firma Rafcom poradziliście sobie z tym?
Szaleje. Tak, nawet powiem szczerze, że nieoczekiwanie staliśmy się beneficjentami tej sytuacji. Wbrew pozorom mieliśmy większy ruch niż zwykle. Pewnie spowodowało to to, że klienci przenieśli się do pracy w domu i wbrew pozorom więcej drukowali, chociaż nie na tonerach, znaczy nie, to, nie przez tonery, a przez tusze, tak? Bardzo dużo tuszy sprzedawaliśmy w tym okresie, co przerosło nasze oczekiwania i naprawdę mieliśmy całkiem niezły wynik i dalej mamy coraz lepszy. Także nie narzekamy, naprawdę sytuacja dla nas jest no, dosyć e, wyjątkowa, ale zarazem bardzo dobra, tak?
Znaczy rozumiem, że jeżeli, rozumiem, że skorzystaliście na tym efekcie zostań w domu i pracuj w domu, tak? Czyli rozumiem, że firmy, kiedy na Open Space wszyscy korzystali z jednej drukarki, dzisiaj każdy pracownik tą drukarkę posiadał w domu?
Coś w tym jest. To spowodowało właśnie wzmożony ruch. Nawet w kwietniu, miesiącu, w którym niekoniecznie jest bardzo duży ruch, intensywność zamówień w naszej branży. Tak tutaj no, duża zmiana na korzyść oczywiście, także i ku naszemu zdziwieniu naprawdę mieliśmy co robić. I mamy.
Paweł, oprócz kowida, początek roku to również informacje, które były dosyć nieprzyjemne, jeżeli chodzi o naszą branżę. Gdzieś pewien kawałek tortu pozostał bez opieki. Jak wy przyjęliście tą informację, która miała miejsce w styczniu, lutym?
Informacja była co prawda niejawna, no ale takie informacje rozchodzą się po rynku szybko. W pierwszym momencie bardzo nas to zaskoczyło, ale potem musieliśmy dalej działać, tak? No i generalnie okazało się, że rzeczywiście część klientów jakby przybiegła do nas, tak? Z racji tego, że specjalizujemy się w materiałach eksploatacyjnych zarówno zamiennych, jak i oryginalnych, więc zauważyliśmy wzmożone zainteresowanie ofertą naszej firmy. No i cóż, działamy prężniej, cały czas do przodu. Pewnie konkurenci też czatują, że tak powiem, i czekają na zamówienia klientów, więc myślę, że nie tylko u nas ten rok okazał się być bardzo dobrym rokiem.
Mhm.
Ale oprócz, że tak powiem, przejęcia kawałka rynku i wzrostu w sprzedaży, również prowadziliście pewne zmiany asortymentowe. Tu były bodajże nowe pudełka, zmiany w magazynie, powiększenie jego powierzchni. Opowiedz, co się działo tak naprawdę jeszcze.
Czy tak naprawdę e, jesteśmy w trakcie projektowania i planów. E, Generalnie jest tak, że od przyszłego roku będziemy mieć dwa razy większy magazyn, co zwiększy zasięg naszych możliwości i to będzie klucz e, do naszego sukcesu w przyszłym roku. Z tego względu, że będziemy mogli powiększyć ofertę, pomieścić więcej towaru dla, do, dla naszych klientów. Także tutaj od tej strony bardzo się cieszymy, bo w tej chwili każda dodatkowa powierzchnia to jest skarb, jeżeli chodzi o naszą branżę. Druga sprawa to pudełka. Jesteśmy w trakcie projektowania nowych, nowej szaty pudełek tonerów i tuszy.
Mamy tutaj jakieś pudełka. Czy to jest już ta nowa szata?
To na razie mamy nową szatę marki Cleverton, już są gotowe. Mogę tu najwyżej pokazać nowa szata chociażby ściereczek do czyszczenia, tak, tak wygląda nowa szata opakowania.
Mhm. Mhm.
E, oczywiście jest też usprawnione wyjmowanie tych ściereczek, ponieważ wcześniej trochę klienci się skarżyli, że ciężko je wyjąć, także teraz w bardzo łatwy sposób możemy je wyjmować i bardzo długo trzymają wilgoć. E, także no, jest ich sto i to jest w tej chwili pełna ekstraklasa, jeżeli chodzi o ten wyrób.
Ile takich ściereczek jest? Chyba ilu? Mhm.
E, dodatkowo wyposażyliśmy je w różne zapachy, także będzie przyjemnie używać dla klientów.
Mhm.
Polecam.
Co jeszcze? Bo to jest zmiana opakowania. Czy jeszcze, czy w Clevertonie pojawiły się jakieś nowe produkty?
Tak, w Clevertonie mamy w tym roku e, tak naprawdę dwie rzeczy. Wcześniej już e, mogli klienci zauważyć żel do czyszczenia ekranów, czyli nie płyn, a żel.
Mhm.
On jest tutaj w pojemności dwieście mililitrów, w bardzo atrakcyjnej cenie i też o przyjemnym zapachu. No i ostatni nasz hit to jest płyn do czyszczenia powierzchni z zawartością etanolu siedemdziesiąt dwa procent. Tak naprawdę służy do dezynfekcji powierzchni różnych urządzeń, więc generalnie w tych czasach covidowych teraz no, jak najbardziej się przydaje i klienci myślę, że będą go z powodzeniem używać, tym bardziej, że nie, że nie pozostawia po sobie takiego zapachu jak typowy aerozol, tylko e, takiej woni jakby, tak, tylko że jest zapachowy.
Mhm. Czyli poważnie rozwijacie swoją markę Cleverton. Co będzie następnym krokiem, jeżeli chodzi właśnie o nią?
No myślimy o kolejnych produktach Clevertona. Wszystko się okaże z początkiem roku, ponieważ to nie jest taki proces łatwy z dnia na dzień. To są, nie można zapominać, to są produkty chemiczne i potrzebują jakiegoś opracowania, certyfikatów, wszelkiej dokumentacji.
Mhm.
Także myślę, że w nowym roku wzbogacimy się o kolejne produkty. Czas pokaże.
Nie od dziś wiadomo, że korzystanie z materiałów eksploatacyjnych alternatywnych, czyli zamienników, bo możemy tak to nazywać, alternatywne zamienniki, tak, jest opłacalne, przede wszystkim ekonomicznie, ale czy na przykład w związku z tym, że niektóre osoby musiały ograniczyć pewne koszty, niektóre firmy również cięły koszty w związku z kowidem, bardziej mm, są skłonne do tego, żeby właśnie przenieść się z oryginałów na zamienniki?
Znaczy coś w tym jest. Ostatni okres pokazał właśnie dużo, dużo, dużo zmiany, tak, w tym kierunku. Tym bardziej, że coraz więcej klientów zauważa, że zamiennik do takiego prostego drukowania tekstu wcale nie jest gorszy od oryginałów, jest porównywalny jakościowo, no bo tutaj drukowanie tekstu to jest prosta czynność i naprawdę ten toner zamienny w niczym nie ustępuje oryginałowi, tak? No inaczej się to może przedstawia, jeżeli ktoś naprawdę pracuje graficznie, tak? Jako specjalistyczny grafik tu może odczuwać jakąś różnicę. Ale powszechna usługa no to jest prosty druk. Także tu klienci coraz częściej obserwują to, że nie warto płacić dziesięć razy więcej.
Mówisz, że dziesięć razy więcej może kosztować toner oryginalny od zamiennika. Z czego to wynika?
No, to wynika pewnie chociażby z tego, że oryginały są, znaczy inaczej, oryginalnym, oryginalni producenci chyba więcej wkładają w przygotowanie tego produktu, tak? Produkt oryginalny jest, można powiedzieć, idealnie dopasowany do konkretnej maszyny, skomponowany pod konkretne urządzenie, także tutaj pewnie z tego wynika chociażby to, że jest poddawany wielokrotnym kontrolom i testom. Nie oszukujmy się, zamienniki no, są kontrolowane, ale powiedzmy raz u producenta, raz przez odbiorcę. Tam podejrzewam, ten proces jest wydłużony i chyba głównie z tego wynika. Reszta to jest marża producenta, tak? Więc taka różnica.
Eksploatacja to tak naprawdę temat rzeka i klienci, którzy mają dzisiaj dokonać zakupu, borykają się z wieloma problemami. Z jakimi problemami głównie do Was trafiają?
A po pierwsze takim, że błądzą po rynku i pytają się, jakie są warunki współpracy z nami, tak? No to jest e, ostatnio bardzo częste pytanie i my chętnie odpowiadamy, tak? Bardzo się cieszymy, że ktoś się do nas zgłasza, chce skorzystać z naszej oferty. Zapraszamy na naszą platformę zakupową, gdzie jest bardzo czytelnie, szeroko i naprawdę płynnie można korzystać z tej oferty. Także zapraszamy.
Dobrze, jaki to jest adres?
w w w kropka rafcom kropka waw kropka p l łamane na B dwa B.
Okej. I każdy może zostać Waszym klientem?
Każdy podmiot gospodarczy, który zajmuje się dalszą odsprzedażą materiałów eksploatacyjnych do drukarek i urządzeń.
Okej. Jakie jeszcze pytania do Was trafiają?
Niezmiennie pytanie, czy mam wziąć oryginał, czy zamiennik, albo inaczej, czy mogłabym wziąć zamiennik, albo mógłbym, tak? Wtedy robimy taki krótki wywiad, co klient posiada, czym się charakteryzuje i tak dalej, no, jaka ilość wydruków, et cetera. Generalnie, jeżeli nie jest to jakaś skomplikowana czynność graficzno-kolorowa, to jak najbardziej polecamy zamiennik, bo tutaj, tak jak wspomniałem, prosty druk nie wymaga korzystania z oryginału.
Mhm. Kolejne, kolejne pytanie, które do Was trafia.
Kolejne pytanie.
Laser czy atrament?
Tak, o to też jest, to też jest takie standardowe pytanie, laser czy atrament, co ja mam wybrać, albo jakiego rodzaju urządzenie wielofunkcyjne, tak, czy ono powinno być kolorowe, czy wystarczy mi monochromatyczne. No, tutaj nasz dział techniczny jako, jako tacy specjaliści dużo doradzają, ale też w bezpośrednim kontakcie nasi handlowcy, którzy mają dużą wiedzę, są doświadczeni w tej branży i naprawdę mogą pomóc. Kolejnym pytaniem, które zauważam, to jest takie, co, czy jak ja użyję zamiennika i on pobrudzi naszą drukarkę, co wtedy, tak? No, wysuwamy wtedy propozycję naprzód, tak, do klienta z pomocą, że jak najbardziej, jeżeli to byłoby spowodowane naszym zamiennikiem, my pokrywamy koszt czyszczenia takiej drukarki, naprawy, także tu klient bez obaw może korzystać, nie mając z tyłu głowy tego, że a nuż jak się coś stanie, no to wtedy klops, tak? Pomagamy, wychodzimy naprzeciw.
No widzę, Paweł, że w takim razie niezmiennie klienci mają cały czas chyba te same pytania od lat, jeżeli chodzi o eksploatację. Proponuję, abyśmy w kolejnych tygodniach odpowiadali na najważniejsze pytania w tak zwanej Akademii Rafcomu. Co ty na to?
Jak najbardziej, z przyjemnością. Zapraszam.
Dzięki za rozmowę, a teraz co? Kawa i ciacho?
No jak najbardziej, już się nie mogę doczekać. Tyle czasu czekałem, Daria. No wreszcie możemy wspólnie napić się kawy i zjeść ciastko. Zapraszam.
Dobra, dzięki i zapraszamy na scanner kropka com kropka p l i oczywiście rafcom kropka waw kropka p l.